Panie Marszałku, szanowni koledzy z Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i panie marszałku Szymonie Hołownia. Ustalmy fakty, o czym my w ogóle dyskutujemy. Mówicie, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych nie jest sądem. Została ta izba powołana ustawą z czwartego, przepraszam, ósmego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, weszła w życie czwartego kwietnia dwa tysiące osiemnastego. Na mocy tego samego przepisu, artykułu sto trzydzieści trzy a, w którym została powołana izba, która rzekomo nie jest sądem, została powołana również Izba Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, do której pan marszałek Szymon Hołownia kieruje swoje wnioski, między innymi w sprawie Macieja Wąsika czy Mariusza Kamińskiego, w której jest sześciu sędziów powołanych do Sądu Najwyższego po dwa tysiące osiemnastym roku i dziewięciu przed dwa tysiące osiemnastym. Czyli jedna izba jest sądem według was, a druga izba jest, nie jest sądem. To jest kompletnie bez sensu. To lepiej od razu wpiszcie, że o em, ważności wyborów decyduje Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, Ursula von der Leyen lub Donald Tusk, ale nie wygłupiajcie się.